Witajcie, z tej strony Radek. Zapraszam Was na niesamowitą serię Minecraft na Zielono. Rozsiądźcie się wygodnie i miłego oglądania. Jeśli materiał się podoba, zostawcie tą niesamowitą obserwację, komentarz i polubienie. Albo na odwrót. Miłego oglądania jeszcze raz. Kurde, ile ten ma tunel? <laughs> No już 800 metrów, kurde. 800 kratek, <laughs> 800 metrów. Bignę, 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 a tu końca nie widać. O, i 50 diamentów się ma. A normalnie coś cudownego. No. Ponad 800 kratek. Fajnie, dobra. Wrzucimy to tu, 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 tu też. Zrobimy bardzo dużą kolejkę. <laughs> No, tam kolejną bazę będziemy budować. Ale dobra, to tu. O, to do góry można zanieść, pyk. Ale. Jest coś, o. Blok. Ten drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Ta. No. A tu się zrobi. No. A tu damy kolejny ten. No. Na dniach będziemy robić gigantyczne kolejeczkę. Ten się normalnie zrobi tak. Poszerzy się go. O. Dobra, idę po to co? Tory. Czy ja tu stąd wyszedłem? A, zaraz się sprawdzi. <laughs> No. Pięknie, pięknie, pięknie. O. Pójdziemy po wszystkie tory, jakie na górze mam. Jakie tam zdobyłem w opuszczonej kopalni. No tam około 4 staków tych zwykłych. To aktywacyjne będzie trzeba, te takie przyspieszające porobić. Ło. No, trochę się zajdzie. Dobra. Kartofel.
Dobra. Kartofli też mamy dużo. I tadam, tyle torów. Tory zwykłe. Tory zwykłe, tory zwykłe. Tutaj zasilane tory. O. Tory z czujnikiem. Tory aktywacyjne. U, panie. Później tylko wagonik zrobić. Ajajaj. No, trochę tego jest. Trochę się nazbierało. Tylko, tylko, tylko chwilę. U. Dobrze, dobrze, idziemy na dół. Pięknie. Tu. Dobra. Ja sprawdzę, który to tunel i zaraz tutaj kontynuujemy naszą pracę. Już wiem, który to tunel, to będzie ten tunel. Ten normalnie sobie tak pyk, pyk. <laughs> Przyspieszymy. Dobra. Przyspieszymy, tylko zrobimy no kolejkę podziemną. <laughs> Kurde, czemu by nie, tak? Trzeba się bawić. No. Tak pięknie. O. Tu może był diament. Pyk. Tak. Tu będzie start, tak? Czy tutaj tak będzie zajeżdżało? O, tutaj zostawimy takie ten. <laughs> Przystanek się kończy tu. O. Tu wbijemy pierwszy ten. Pyk. A gdzie ja to dałem? Tu. Tory zwykłe. Dajemy na razie tu. Tory aktywacyjne. To takie szybsze tory chyba. A tory przyspieszające? Tory z czujnikiem. Panie. Pyk, pyk. A. Uuu, jak fajnie świecą. No, ciekawe co to będzie. Pyk. Ja bym poprosił wagonik, tak? O. I to za chwilę. <laughs> Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tam kolejny ten.
No, o, nie, jeden wystarczy chyba. Coś tam zrobimy w tej naszej kopalni. Kilof mi się kończy te. Mamy tych takich specjalnych tych. O. No i fajnie się podświetlają. O. To mi chodziło. A, dobra, tutaj zaraz. O, tu mam to. A na górze mam, ale tam przy sobie. To pójdziemy to przetopić. A, pominę mają tej drogi na górę. Albo idziemy tędy. Tak? <laughs> No. Kurde. Czwarteczek wieczorem. O, tak. Ciemno za oknem. Można coś fajnego porobić. Pięknie. Idziemy po wagonik. Jeden wagonik. Do testu. <laughs> Dobra, to mi nie hamuj. No, na pewno tych torów jest za mało, ale się dorobi, dorobi. O. O, tu jest takie coś. O. Pięknie. Kryształy, kryształy. Damy tutaj. W sobotę wieczorem. Może stream z Minecrafta. O. Dobra, tutaj takie fajne rzeczy. Na TNT można robić. Pięknie. <laughs> Lub fajerwerki. O. Na setny odcinek. Przepaliło się? Pięknie. Pykniemy sobie wagonik? Tak. Tory aktywacyjne. To, to i to. Tory z czujnikiem. A, zasilane tory. A bardziej. <laughs> To by było tory aktywacyjne. Tory. Tory, zasilane tory. O, to. Dobra, bierzemy to. Jest, nowe przepisy. Pięknie. Zabieram to, idę na dół.
Wróć. Wróć. No, dobra. Mam złoto, mam złoto, mam złoto, mam złoto, mamy patyki, mamy złoto. Tak, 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 tak. O, szpital. Mamy patyki? Mamy. O, tyle weźmiemy na dół. Bieremy całe złoto. Pięknie. A, to chyba tu. Wow. Tory zwykłe i tory zasilane. 36. 6 w tym. A tam dzikie pszczoły latają. <laughs> O, dobra. A, poproszę, poproszę. Tak. Pięknie, pięknie. Zobaczymy te tory aktywacyjne. A dobra, to niech się przepali. Tyle nam starczy. Pyk. Idziemy na dół. Tu, tu, tu. No dobra, oszczędzę wam tej drogi. Zobaczymy się na dole. Już jesteśmy prawie na dole. Po krótkim cięciu. Dobra. To może to zabiorę. A dam tu to. O, pyk. O. Pyk. O. Jo. Ciekawe. Uhuhu, panie. No dobra, dotąd. I robimy test. Nam się opłaci.
I wsiu! Poruszamy się szybciej. <laughs> Dobra. Nabieramy to. No tak. Tutaj damy to. Pyk. To. No, a wtedy to się nie zaczyna. No. Pięknie, pięknie. No, będzie to fajnie, fajnie wyglądać. O. Przyda się. Czerwienic. O. No. Tutaj wreszcie to wygląda jak kopalnia. No. Tu gdzie 1212 musi być no 2000. I tam właśnie będzie biegła nasza kolejka. Teraz damy tak. O kurde, zombie. O. Te dziadzie, skąd się tutaj wziąłeś? A, no normalnie będziesz pacyfikowany. O. Jesiu? Hm. Kolejne tory, tak. Tak. Dobra. Tu damy. Kolejny ten. O. Pięknie, pięknie. A, dobra. O. <laughs> Tak, to będzie powiększone. O, to tak. To zabieramy.
Będzie pięknie. <laughs> O, tutaj kopaliśmy sobie. A, tutaj coś może być. Nie sądzę, ale dobra. Zabiorę sobie tu, pyk, o. To tak, zaraz. A. No. Tutaj damy tak, pyk, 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 tutaj można pyk. O, pyk. O. Zombiacation na klepę przyszło. O, gdzie to jest ten. Pochodnie, pochodnie. Tu są pochodnie. Przecież tutaj to nie jest potrzebne. O. O. No, no dobra, dobra, dobra. Piękna kolejka, piękna. Już można. Dobra, w kolejnych odcinkach będziemy kontynuować kolejkę. O, już. Trochę jest. No troszkę roboty będzie z tym, ale będzie fajny. To życzę Wam miłej nocy i do zobaczenia w kolejnych niesamowitych odcinkach. Trzymajcie się, hej!